Biały pielgrzym ciemną drogą idzie pośród chmur. Słyszy, jak planeta Ziemia modli się o cud. Tęsknota dźwięczy jak srebrny dzwon. Wszystkie róże świata twoje są. Bo nie zastąpi ciebie nikt. Do świata otworzyłeś drzwi. Trafił duch do naszych serc, stał się cud, zniknął lęk. Z nadzieją nam kazałeś iść, subito santo, wreszcie Ty. Trafił duch do naszych serc, stał się cud, zniknął lęk. Na lotniskach wokół globu tłum wytężał wzrok, by zobaczyć, jak całujesz ziemię z jego stron. Tęsknimy teraz za rokiem rok, jak bez ojca dzieci w ciemną noc. Bo nie zastąpi ciebie nikt. Do świata otworzyłeś drzwi. Trafił duch do naszych serc, stał się cud, zniknął lęk. Z nadzieją nam kazałeś iść, subito santo, wreszcie Ty.
Trafił duch do naszych serc, stał się cud, zniknął lęk. Bez Ciebie trudniej żyć, marzyć, kochać, śnić, życia gubi się sens. Na złe i dobre dni, w modlitwie zawsze Ty, Królu nam, Królu serc, bo nie zastąpi Ciebie nikt. Do światła otworzyłeś drzwi. Trafił duch do naszych serc, stał się cud, zniknął lęk. Z nadzieją nam kazałeś iść, subito santo wreszcie Ty. Trafił duch do naszych serc, stał się cud, zniknął lęk. Trafił duch do naszych serc, stał się cud, zniknął lęk.
18 maja 1920 roku w rodzinie skromnego urzędnika wojskowego w Wadowicach panowała ogromna radość. Bardzo zajęty swoimi obowiązkami porucznik Karol Wojtyła musiał się od nich oderwać, gdy dowiedział się, że jego żona Emilia powiła właśnie drugiego syna.
Nowy wadowiczanin otrzymał dwa imiona: Karol Józef po ojcu i po ostatnich władcach Austro-Węgier, którym ojciec przed odrodzeniem Polski wiernie służył. Rodzina pieszczotliwie go nazywała Lolek. W tym roku minęło 100 lat od tego wydarzenia. Gdyby papież był dalej z nami, obchodziłby w tym roku swoje 100. urodziny.
Dzieciństwo nie było dla małego Karola beztroskie. Gdy Lolek miał 9 lat, zmarła jego mama, a 3 lata później jego starszy brat Edmund, który oddał życie, ratując swoją pacjentkę. Po śmierci mamy i brata Karolowi pozostał tylko jego tata. To on nauczył go modlitwy oraz miłości do Maryi, jego drugiej mamy.
Mimo że Karol bardzo tęsknił za swoją mamą, wiedział, że nie musi się niczym martwić, bo czuwa nad nim sama Matka Boża.
Nasze babcie i dziadkowie na pewno pamiętają biały dym z 16 października 1978 roku. W całej Polsce trwał wtedy prawdziwy karnawał radości. Po raz pierwszy w historii Polak został papieżem. Nowy biskup Rzymu przyjął imię Jan Paweł II.
Nowy papież zamierzał kruszyć mury XX wieku za pomocą swojej patronki Matki Bożej. Jan Paweł II podkreślił swoją wierność Maryi poprzez dewizję Totus Tuus. Cały Twój do dziś hasło to jest symbolem wiary, nadziei i miłości dla ludzi różnych ras, religii i poglądów na wszystkich kontynentach.
Nad twoją białą mogiłą białe kwitną życia kwiaty. O, ileż lat to już było bez ciebie, duchu skrzydlaty. Nad twoją białą mogiłą, od lat tylu już zamkniętą, spokój krąży z dziwną siłą, siłą jak śmierć niepojętą. Nad twoją białą mogiłą cisza jasna promienieje, jakby w górę coś wznosiło, jakby krzepiło nadzieję. Nad twoją białą mogiłą klęknąłem ze swoim smutkiem. O, jak to dawno już było, jak się dziś zdaje malutkim. Nad twoją białą mogiłą, o matko, zgasłe kochanie, me usta szeptały bezsiłą, daj wieczne odpoczywanie.
Mama czuwa, mama wie, czego każde dziecko chce. Mama kocha, mama wie najlepiej, czego mi brakuje, czego potrzebuje. Mama kocha, mama wie najlepiej, niepotrzebne mamie są brylanty, złoto i korona, bo ona piękna jest bez tego i błogosławiona. Można ciebie namalować, można o tobie śpiewać, bo ty jesteś najpiękniejsza, bo ty jesteś królową nieba, królową nieba. Mama czuwa, mama wie, czego każde dziecko chce. Mama kocha, mama wie najlepiej, czego mi brakuje, czego potrzebuje. Mama kocha, mama wie najlepiej, niepotrzebne mamie są brylanty, złoto i korona, bo ona piękna jest bez tego i błogosławiona. Można ciebie namalować, można o tobie śpiewać, bo ty jesteś najpiękniejsza, bo ty jesteś królową nieba, królową nieba. Jan Paweł II był wyjątkowym papieżem. Odbył wiele pielgrzymek zagranicznych, w tym 8 do Polski. Odwiedzał biednych i chorych, upominał się o prawa człowieka, apelował o zaprzestanie wojen i prześladowań. Niestety byli ludzie, którym praca papieża tylko przeszkadzała.
Pełen entuzjazmu czas początku bardzo obiecującego pontyfikatu przerywa zamach z 13 maja 1981 roku. W czasie audiencji na placu Świętego Piotra Jan Paweł II został ciężko ranny w wyniku postrzelenia, którego sprawcą był turecki zamachowiec Ali Ağca.
Pomimo odniesionych poważnych ran, życie papieża udało się uratować. On sam w roku później udał się do Fatimy, aby podziękować Matce Bożej za ocalenie. Zamach został bowiem przeprowadzony w rocznicę objawień w Fatimie, dlatego Jan Paweł II uznał swe ocalenie za dowód szczególnej opieki Maryi.
Ojciec Święty odwiedził także Matkę Boską na Jasnej Górze. Ofiarował jej złotą różę, na której zawieszone jest złote serce. Ten dar posiada szczególną wymowę, gdyż jest to wotum dziękczynne za ocalenie życia w czasie zamachu.
Ojciec Święty wypowiedział też między innymi takie słowa: O Maryjo, przecież Ty wiesz o wszystkim, czego nam brak, o wszystkim, co nas boli. Ty znasz nasze cierpienia, nasze przewinienia i nasze dążenia. Ty wiesz, co nurtuje serca oddane Tobie na tysiąclecie, w macierzyńską niewolę miłości. Powiedz Synowi, powiedz Synowi o naszym trudnym dziś.
Przez 26 lat swojego pontyfikatu papież Jan Paweł II uczył nas, jak iść za Maryją. Chcemy przejść tę drogę razem z Nim i na nowo zrozumieć, do kogo tak naprawdę należymy.